Siemanko, siemanko, z tej strony Wojtek. Dzisiaj jestem z moim kolegą Mikołajem.
Siema.
Nocował u mnie. Idziemy bić pigi. Ja jestem trochę lepszy.
Ale mam prawie taki sam broń, tylko masz fioletową, prawda?
Ja mam innego typu.
No. Ja jestem
Ach.
Ja mam 30 nie tysięcy. Czekajcie, czekaj.
Ło, stary, mam już tego.
A nie. Co?
Venom Lace, tego, Water.
Hej.
Gdzie jesteś?
Jestem u Boksela, sprawdzam. A, no to.
O, siema.
No.
Macie link w opisie tej gry. PV Simulator. Jak chcecie pograć. Piu, piu.
Na początku jest bardzo słabiakiem i ciężko się zbiera.
No.
Ale potem się czasami lepiej.
Tutaj macie water gun, laser gun, bomb gun, paintball gun, portal gun.
Jakby co, to już trochę graliśmy. Prawda, bo Wojtek trochę graliśmy?
No. Frozen gun, laser ice gun, snowflake gun, yeti gun. O, właśnie mój kolega Mikołaj ma Yeti Guna. Rainbow Water, Dark Laser, Venom Bomb, Infernal, Paintball, Dark Portal, Dark Frozen, Dark Laser Ice.
Nie, już patrz, ile ja mam kasy.
O, no.
Milion już mam kasy.
Venom Snowflake.
Teraz już nie mam Yeti Gama, już nie mam.
Mi. Tyle masz to.
Już nie mam Yeti Gama.
O, masz już Rainbow Water. No. I tak się gra w Piggy.
75.
Pierwsza ta kraina kosztuje 10 na starcie macie. Tamta 36, a tamta o właśnie to jest mój kolega. A tamta kosztuje 90. Ja właśnie tą mapkę mam.
Zaraz ja może zbieram. Jak nie ja muszę sobie kupić chyba, sprawdzę.
Czemu ja nie mam dźwięku strzelania?
A ja mam. Chyba kupić. Nie wiem.
Ej, zbierać na krainę?
Nie, no, jest tak,
Nie, ja jestem na krainę.
to zbieraj sobie. No to nie będziemy Wiem.
No jak? Te pigi są jakieś nawiedzone, ich nie da się uniknąć.
No, bo one są, wydaje się, że są trudne, że biją po prostu na kilka hitów, a tak naprawdę na hita, bo tak jak prawdziwej, prawda?
Jak prawdziwej pigi.
No, ale to jest prawdziwa pigi, bo tak jest
Napiszcie hashtag pigi.
Czemu jak ja się strzela?
Napiszcie hashtag pigi, to przypnę wam serduszko.
Dlaczego ja wtedy, jak się tu do sala idę, ja ginę normalnie? Dlaczego ginę, a nie jest to
Naprawdę?
No? To jest bardzo dziwne.
Tak miałem.
No wiem, ja
Przepraszam widzowie, ale laga miałem. Jak chcecie ze mną zagrać, to macie nick.
Ale to tak. A jeszcze
Mikołaj, jak napiszesz hashtag PV, przypnę ci serduszko. Jezu, czemu wyszłem?
z gry?
Tak. <laughs>
A już nie nagrywasz?
Nie no, nagrywa się, nagrywa.
A, myślałam. Wojtek, a jeszcze dzisiaj będziemy nagrywać to? Tą symulator siły?
Jakiś są... A, dobra, tamto.
No, to co...
Nagramy.
Tak, dzisiaj?
No może dzisiaj.
Jestem koksem.
Jesteśmy koksami razem.
Ja jestem lepsza od Wojtka. Tylko Wojtek mi
A kto to nagrywa?
ty, albo ja nagrywam.
Nie, ja nagrywam to.
Dlaczego?
Bo musicie mieć taką aplikację Super Tank i macie to.
Ja mam super tango.
Ja też.
Ale ja mam lepszego.
Wpadajcie do moich innych odcinków. Oj, sorry.
No.
Pa, pa.